Dobra, już jestem. Lecimy dalej. Słyszę tą mędę gdzieś, ale jej nie widzę. I to jest najgorsze. Jest. Mam chociaż go zaznaczonego na mapce teraz. Fuck. Przyczajnikował się. Gdzie on jest? Nadal nie wiem, skąd strzelał. Natomiast z rakietnicą. Majster. Wow. O shit. Okej. One more time. No fuck. Wiecie co? Nie. Dobra. Never mind. Bo to sensu nie ma. Myślałem, żeby się wrócić. Dobra, padł łaskawie. W kilku strzałach. Zdechnij. Trój mordo jedna. Fuck. Chciałbym wiedzieć, skąd tamten strzelał. Dobra. Dobra. Następny proszę. I znowu mam low H P. Kur zapiał. Nie jest dobrze. I nie wiem, gdzie jest tamta menda, co do mnie strzelała. Dobra, już wiem, gdzie jest.
Tam jest ich więcej! Eee, fuck's sake. Nie mam zielonego pojęcia, co mam kurde zrobić, żeby było dobrze. Tamte skaczą, jak głupie. No kurde, gdzie się schylasz? Dziękuję. Mhm. Jakby go tak ze snajpy w łeb celować? Cztery pociski ze snajpy, nieźle. Nawet wyszedłem trochę lepiej niż zwykle. Wracaj, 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 wracaj za winkiel. Cześć. Ale mi strzelił. Ale tam jest jeszcze jeden. Albo i jest ich więcej. W każdym razie któryś idzie. No chodź. No, wychyl się. Skoczył na trzy pociski, to nawet nieźle. Że ja teraz nie widzę, skąd do mnie wali tamten. Gdzieś na dole jest na pewno. To fajnie by było namierzyć. Dobra. Gdzieś tam była menda. A teraz gdzie jest? Znowu mam low H P. Fuck sake. I nie mam pojęcia zielonego, skąd kurde walą. Tamci. Oh my god.
Gotcha. No. Tak. One more time. Do skutku. Za którymś razem na pewno to przejdę. Na razie się nie zapowiada. Gdzie się schylasz? Poszedł. Widzę twoją spluwę. Strzelając w ramię. Padł po dwudziestu pociskach. Ale coś nie coś, nawet to wygląda nieźle. Dobra, to jest jumper. Oczywiście jak na złość nie widzę go na mapce. Tam jest chyba jeszcze jeden. Mi się wydaje. Widzę cię, Mendo. Nie myśl, że nie. No i gdzie już przejumpował? I see you. Dobra. Teraz tylko kwestia, gdzie są tamci.
Nie widać go. No super. Dobra. Nawet nie jest aż tak tragicznie. Ale gdzieś jest jeszcze jeden. I jest. Mam cię. Przestań skakać do cholery. Już gdzieś skoczył. Cholera wie gdzie. O. Tu jest. Jeden. Dobra, padł. Jeszcze jeden. Gdzieś tam skacze sobie z tyłu. Jumper jeden. Są bardzo upierdliwi. No wreszcie mam największe szanse na wykończenie ich tu wszystkich. Dobra, padł. Nareszcie. Nareszcie się udało, ale tam ktoś jeszcze jest. I mam bardzo dziwne wrażenie, że tam jest ten wielki cholernik. Przeładuje się. On tak mało H P, że jeżeli mnie trafi, to będzie bolało.
Lepiej, żeby nie trafił. Ostatnio mnie zaskoczył właśnie na plecy. No właśnie, tak jak teraz. Wylazł. Menda jedna. Ja wiem, że on tam jest gdzieś. Trzy dobre strzały w głowę i będzie po wszystkim. Dobra, winda nie działa, czyli muszę iść tam. Nie ma tu żadnej apteczki. Weź się rusz, kurde. Gdzie on jest? Nie trafiłem go. No to słodko. Hu. Padł. Sweet. Mam nadzieję, że tam gdzieś jest apteczka. A nie kolejna to na przeciwniku. Oh, fuck. Fuck. O, wreszcie udało mi się przejść to. Już tego nie nagrywałem, bo e, byłem na samym końcu akurat. Jak mnie zabił ostatni. Tym razem miałem farta i wszyscy wyszli. Więc udało mi się ich wykończyć. O, aktywowałem sobie windę. Mam nadzieję, że mnie już tutaj żadna niespodzianka nie, nie czeka. Masakra po prostu. Twórcy byli totalnymi sadystami. Jedziemy na górę.
No dobra. I teraz w którą stronę? Yy, myślę, że tędy. Albo i nie. Tamtędy wyszedłem. No to tutaj chociaż broń zdobędę chyba. Tak, dokładnie. Trochę amunicji. Fajnie, przyda się. To się zawsze przydaje. I idziemy tam. Tam nie ma po co iść chyba. Dobra. Nevermind. Nie będę sprawdzał. Grunt to teraz to skończyć. Mhm. Żołnierze. Dobra, padł.
Come on, Carver. You can do better than that.
Łoż ty w mordę! Się wpieprzyłem. Eee. No to load. Yeah. So cool. Dobra, to od razu idę tam. Nie będę się pieścił za specjalnie. No i tam wszyscy mają wyrzutnie rakiet. Poryło kogoś. Ale ja mam pomysł. Aha. To mi dużo H P zostało. Fail. Eee, damn it. Ta gra mnie troluje. Kurde, byłem tak daleko. Nie, nie powinno mnie to uszkodzić w żaden sposób.
Come on, Carver.
Gro, nie troluj. No ginżesz w pagasie. Fuck's sake.
You're quite the resourceful one, aren't you?
Not bad. Jest tu ktoś jeszcze? Armory oddawać. Mam mało hapsa. O, żeż ty w mordę. Skąd? Fajnie wiedzieć. No to jeszcze raz. Normalnie trollowanie na śniadanie. Mam coś dla was.
Pitiful. Pitiful.
Dodge this. Jeszcze któryś? No. Eee, bez komentarza. Gdzie to było? Tu. Ta gra zaczęła być tak perfidna, że po prostu
Come on, Carver. You can do better than that.
perfidność tej gry mnie po prostu dobija. O nie, ginżesz, szmato. Skąd?
You're quite the resourceful one, aren't you?
Dobra. Mam bardzo mało H P. Eee, tu jest jeszcze jeden. Sieć. Łap granat. Już. Dzięki. Mają to fajniejsze karabinki. Dobra, teraz w sumie chyba będzie bardziej optymalny na nich. Prawie pełen armor. Może wreszcie się uda.
What's that noise?
Jakiś tam jest pajac. Łap.
No, please, you don't understand. They sent me. They're always watching. You can't change this. You can't change the future.
Probably not, but I can make sure you're not a part of it. Stupid bastard.
Kabum! No. Wreszcie. Ach. Dużo to stresu kosztowało. Ale warto. Podsumowując, gra nie należy do najłatwiejszych. E, czasem bywa upierdliwa. E, ogółem, e, no jeżeli ktoś chce pograć na w miarę e, rozsądnym poziomie, to proponuję e, Windowsa X P i e, żadnych update'ów, bo mm, strasznie dużo, dużo błędów się pojawiło w którejś łatce po prostu i masakra totalna. Czasami to jakieś błędy dźwiękowe albo cholera wie co.
No ale tak to gierka naprawdę godna polecenia i warto zasięgnąć tytułu, zwłaszcza jeżeli ktoś grał w trójeczkę teraz i bardzo mu się podobała, to wypada sięgnąć po pierwszą część. I właściwie to tyle ogółem. Nie ma co się roztkliwiać za mocno. Dobry F P S-ik, dużo fajnych patentów. To wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych projektach. Heja!